Wirusolog postanowił odpowiedzieć Ministerstwu Zdrowia. Ujawnił smutną prawdę, trudno uwierzyć w to, co powiedział. Jego słowa nie pozostawiają żadnych wątpliwości. Polacy są w poważnym niebezpieczeństwie. Profesor uważa, że słowa wypowiedziane przez przedstawiciela resortu zdrowia nie powinny być respektowane przez Polaków. Wirusolog zabrał głos na temat gwałtownego wzrostu zakażeń, który jest obserwowany w naszym kraju od kilku dni. Słowa, które wypowiedział, zaprzeczają stanowisku. Trudno uwierzyć. Jego wypowiedź nie pozostawia żadnych wątpliwości. Wirusolog odpowiedział na słowa przedstawiciela: Pandemia koronawirusa nie zwalnia tempa. Dane, które pojawiły się w mediach społecznościowych, są przerażające. Od wczoraj wykryto kolejne 2367 zarażeń niebezpiecznym patogenem. Najpoważniej jest w województwie małopolskim, gdzie pojawiło się aż 290 nowych przypadków. Na kolejnych miejscach plasują się województwa: mazowieckie, 277, pomorskie, 244, wielkopolskie, 224, śląskie, 221, świętokrzyskie, 156, łódzkie, 152, podkarpackie, 141, podlaskie, 126, lubelskie, 116, kujawsko-pomorskie, 110, warmińsko-mazurskie, 76, dolnośląskie, 63, zachodniopomorskie, 62, lubuskie, 56 oraz opolskie, 53. Rzecznik, w odpowiedzi na przerażający raport, stwierdził, że nic się nie zmienia w przebiegu epidemii, a Polacy, którzy wyrażają niepokój z powodu obecnej sytuacji epidemiologicznej, powinni przyzwyczaić się do rekordowych wyników zakażeń niebezpiecznym patogenem. Słowa te zaniepokoiły znanego wirusologa, który zdecydował się na natychmiastowe zdementowanie powyższej wypowiedzi.
Do wzrostu zakażeń przyzwyczajać się nie radzę, bo wtedy będziemy tylko liczyć zgony, ostrzegł specjalista. 2. 3. Wirusolog uważa, że dzisiejszy przypadek śmierci 36-latka, który nie cierpiał na choroby współistniejące, jest najlepszym dowodem na to, jak niebezpieczny jest koronawirus. Profesor obawia się, że przy tak gwałtownym wzroście zakażeń, już wkrótce może zabraknąć pracowników służby zdrowia, którzy z powodu choroby nie będą w stanie obsługiwać respiratorów. W takiej sytuacji Polska może znaleźć się w takiej sytuacji, jak Włochy. Ekspert postanowił zaapelować także do Polaków, zalecając im o respektowanie zasad rygoru sanitarnego. Jeżeli 50% społeczeństwa stosuje się do wymagań, to mamy takie wzrosty. Jeżeli 70% zacznie się stosować, to nam się trochę sytuacja ustabilizuje, jak 90% to zacznie spadać, powiedział profesor Włodzimierz Gut. Źródło: Radio ZET.